Hej wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją, a troszkę pogadamy sobie o paletce y, takiej malutkiej cieni z firmy Urban Decay Naked Basics. Jest to jedynka. Y, niedawno, niedawno, tak z rok temu y, Urban Decay wypuściło także dwójkę na rynek, ja niestety jej nie mam, niestety, niestety. Y, mam jedynkę i posiadam ją już od dwóch i pół roku. I chcę Wam troszkę o niej poopowiadać, może ktoś jest zainteresowany jej kupnem i przyda Wam się taka recenzja. Dodatkowo, jak możecie zobaczyć, dzisiejszy makijaż wykonałam właśnie tymi cieniami z tej paletki i według mnie wygląda on całkiem nieźle. Także jeśli chcecie trochę posłuchać o tej paletce, to zapraszam Was na filmik. I tak, zacznę od tego, że paletka jest niewielka, poręczna, w bardzo fajnym opakowaniu, nie jest to żaden taki tani plastik, przyjemna w dotyku. I tutaj jest oczywiście Graver Naked Basics Urban Decay. I jak otwieramy, mamy dość duże lusterko, które idealnie nada się do tego, aby wykonać sobie właśnie tą paletką makijaż w czasie podróży, czy jak nie mamy jakiegoś większego lustra w domu. Cienie prezentują się tak, mamy tutaj sześć cieni, pięć matowych, jeden jest półmatowy, taki satynowy bym powiedziała, jest to ten Venus, który nadaje się świetnie w wewnętrzny kącik, fajnie rozświetla to oko. Jak już mówiłam, mam dzisiaj te cienie na e, swoich powiekach, także możecie się przyjrzeć. E, kolejny cień, którego ja niestety w ogóle nie tknęłam i kompletnie do mnie nie pasuje i od samego początku wiedziałam, że tak będzie, jest to kolor Foxy i on jest taki dość żółty, nie pasuje do mojej karnacji w ogóle i ja po prostu omijam go szerokim łukiem, nie podoba mi się na powiekach i nie będę i nie jestem jego fanką. Kolejny cień to jest W O S, czyli Walk of Shame, tak, lubię te e, nazwy tych cieni. Walk of Shame, którego zużycie możecie zobaczyć jest tutaj największe i go zawsze używam na całą powiekę. Świetnie wygląda, przepięknie wyrównuje nam koloryt powieki i nie tylko używam tego cienia przy tej paletce, ale czasami właśnie do innych cieni mieszam te cienie i do innych makijaży także używam tego cienia. Kolejny to jest Naked dwa, który jest prześwietny, jeśli chodzi o załamanie powieki i bardzo delikatny, ale naprawdę widać, że coś na tej powiece się dzieje. Kolejny to jest Faint, który najlepiej sprawdza się w zewnętrznym kąciku. Tak delikatnie robi nam takie smokey eye, ale bardzo, bardzo delikatne. Ostatni kolorek to jest Crave, matowy czarny cień, który ja wykorzystuję zawsze do zagęszczania mojej górnej linii rzęs jako eyeliner. Coś w tym stylu, o wiele łatwiej rysuje mi się tą kreskę cieniem niż żelowym eyelinerem, zwłaszcza dla laików, osób, które dopiero uczą się rysować kreskę, jest to cień świetny. Także tak wyglądają cienie w środku i tymi cieniami można wykonać Nie wiem, czy kilka makijaży, kilka na pewno nie. Ja wykonuję jeden standardowy, który możecie zobaczyć teraz. I według mnie wygląda on przepięknie. Jest to dzienny makijaż, który idealnie sprawdzi się do biura, czy na jakieś takie wyjścia oficjalne, na jakieś spotkania, czy coś w tym rodzaju. Wyglądają te cienie przepięknie, świetnie się blendują, świetnie się rozcierają, naprawdę jestem zadowolona. Jeśli chodzi o koszt tej paletki, to w Polsce ona kosztuje sto czterdzieści pięć złotych, sprawdzałam na stronie Sephory, ale oczywiście Sephora często ma zniżki minus dwadzieścia procent, także myślę, że w okolicach stówki spokojnie można zdobyć tę paletkę. I według mnie bardzo się opłaca, bo skomponowanie takiej własnej paletki sześciu cieni, no ja używam akurat pięć cieni, ok, to podejrzewam, że to jest podobny koszt, a tutaj już macie wszystko w jednym zestawie, wszystko do siebie świetnie pasuje, nie musicie kombinować, nie musicie szukać, sprawdzać, kupujecie jedną paletkę i ją po prostu macie. Dodatkowo jeszcze jeśli chodzi o wielkość, ona świetnie się sprawdzi w trakcie jakichkolwiek podróży, jeśli musicie wyjechać, spakować tylko jedną paletkę, macie mało miejsca, to według mnie jest to świetny wybór. Jeśli chodzi o minusy, ja tak nie widzę dużych minusów, jeśli chodzi o tą paletkę. Jedyne, co mi się nie podoba, to jest właśnie ten kolor żółty, który nie wiem po co tu jest, z którym nic nie jestem w stanie zrobić i podejrzewam, jak zużyję tą paletkę, to po prostu on, on tutaj zostanie i zostanie wyrzucony. Ale y, nie ma tego złego, bo ja jestem z tej paletki bardzo zadowolona. Wykonanie, trwałość, te cienie y, utrzymują się na moich powiekach cały dzień. Oczywiście ja używam zawsze bazę, bazę pod y, te cienie. Jest to zazwyczaj praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach baza z Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. Taka miniaturka, która, która starczy mi na bardzo, bardzo długo. I tak, polecam serdecznie. Jestem zadowolona. Tutaj jest napisane, że ona, te cienie są ważne dwanaście miesięcy. Ja tę paletkę mam dłużej i nic się z nią nie dzieje. I mam także w swojej kolekcji jeszcze jedną paletkę z Urban Decay i to jest Naked jeden, po którą, szczerze Wam powiem, sięgam rzadziej i którą też bardzo lubię, ale ona nie daje, nie nadaje się za bardzo na dzień, bo tutaj już cienie są satynowe. Yy, są tylko chyba trzy maty, jeśli się nie mylę. Nie, dwa? Nie. Tak, dwa maty. I ona nadaje się bardziej na wieczór i tutaj mamy dwanaście cieni i jest ona droższa, a tutaj Naked Basics sześć cieni, z pięciu korzystam i jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Cena jest do przełknięcia, tak myślę. Trwałość, jakość wykonania, jak ona wygląda, naprawdę jest to taki ładny produkt, fajnie wygląda w toaletce, nadaje się na jakiekolwiek podróże.
Cienie doskonale się blendują, przepięknie wyglądają i nie, nie macie takiego wrażenia, że ten, ten makijaż jest za mocny, bo wydaje mi się, że będzie pasował do każdej dziewczyny. Może nie do jakoś mocno opalonych dziewczyn, ale e, tak jak ja właśnie mam taki... Jestem dość blada, to według mnie wygląda bardzo, bardzo ładnie. Myślę, że to by było na tyle. Pokażę Wam jeszcze, jak robiłam ten. A teraz przejdźmy do makijażu. Paletkę już mam w dłoni. I ja zaczynam swój makijaż od koloru bazowego. Ten możecie zobaczyć po zużyciu, używam go najczęściej. I on się nazywa Walk of Shame. Jest to kolor matowy, taki yy, brzoskwiniowo-różowy. Teraz wezmę pędzelek, yy, taki bardziej kulkowy i nałożę na załamanie powieki kolor yy, ten zaraz obok i on się nazywa Naked dwa, jest chyba mój ulubiony kolor z tej paletki. I kolejny kolor, który nałożymy, i to będzie w zewnętrzny kącik. Jest to kolor Faint, ten taki ciemnobrązowy. Nakładam go delikatnie w zewnętrzny kącik, bo akurat ten cień lubi czasami się sypać. Także pamiętajcie, żeby dobrze otrzepać pędzelek. I niestety w tej paletce brakuje mi jednego koloru, takiego, który moglibyśmy położyć na y, podbrew, który by fajnie właśnie roztarł nam wszystkie cienie i wszystkie, wszystko by się ładnie połączyło. I w tym wypadku użyję swój cień z Inglota. O ten, y, i to jest kolor trzysta pięćdziesiąt trzy. Trochę dołożę tego ciemnego brązu. Ten makijaż był bardziej widoczny. Teraz na dolną część powieki nałożę znowu ten kolor, ten ciemniejszy brąz, Faint. Okay, w wewnętrzny kącik nałożę ten kolorek Venus. On jest taki satynowy, on nie jest matowy, to jest jedyny kolor, który nie jest matowy w tej paletce. I przepięknie rozświetla nam ten kącik. Oko takie jest obudzone, rozświetlone. Naprawdę przepięknie to wygląda. Na górną część powieki, tuż przy linii rzęs, nałożę taką kreseczkę, tak jakby eyeliner, ten kolor czarny, on się nazywa Crave. O ten, on jest przepiękna, to jest przepiękna matowa czerń, którą bardzo często używam właśnie do jakiegokolwiek makijażu, żeby podkreślić tę górną linię rzęs, a nie chcę używać wtedy eyelinera w żelu czy coś takiego.
Tak wygląda makijaż oczu. Nie wiem, czy kamera to uchwyci, ale delikatnie mi się te cienie osypały, dlatego biorę taki duży pędzelek do pudru i po prostu to sobie strzepuję. Ale na szczęście nic mi się nie wciera tutaj w podkład, w makijaż. I ładnie to wszystko wygląda. Naprawdę, ja jestem bardzo zadowolona z tych cieni. Makijaż taki dzienny, delikatny, przepiękny. I tak, dajcie znać, czy Wy w swoich zbiorach posiadacie paletkę, jakąkolwiek paletkę z firmy Urban Decay i co o niej myślicie i czy macie może Basic i czy też tak dobrze się sprawdza u Was, jak i u mnie. To by było już na tyle, kochani. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do moich kolejnych filmików. Pa, pa!